Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak robię owsiankę nocną. Oczywiście ja robię wszystko na oko, więc będzie bez jakichś konkretnych proporcji, ale to jest danie, które zawsze wychodzi. No i słuchajcie, tak to się prezentuje. Zamykamy to i na noc do lodóweczki. Dla mnie to będzie porcja na 2 dni, ale myślę, że spokojnie może być też na jeden dla kogoś na masie.